Dlaczego jechać do Walonii? No bo po prostu dlatego, że jest niedaleko, że wszędzie jest blisko i dlatego, że każdy znajdzie coś dla siebie. To może być zarówno turystyka aktywna, jako że mamy Ardeny, dużo lasów, możliwości spacerów, podróży rowerem, spływy kajakowe i tak dalej. Idziemy dalej, są piękne miasta kultury i historii, jak Dinant, Liège, Namur, wzdłuż Mozy. Jest dużo też historii. Mamy jednak takie miejsca jak Waterloo, jak Bastogne, które się kojarzy z bitwą o Ardeny, i jak Bouillon w Ardenach, w zasadzie które jest miejscem rozpoczęcia pierwszej wyprawy krzyżowej do Jerozolimy w 1000 roku. Są też parki przyrodnicze, parki zoologiczne, duży park zoologiczny Pairi Daiza koło Mons, gdzie można kilka dni spędzić obserwując zwierzęta w warunkach pobytu naturalnego. Mamy też swoje morze wewnętrzne, największa atrakcja Walonii, jaki jest kompleks jezior Lac de l'Eau d'Heure na południu od Charleroi. Także naprawdę każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Dostęp z Polski jest łatwy, ponieważ można przyjechać samochodem prostą autostradą, można dolecieć samolotem do Brukseli, ale również i głównie do Charleroi, który utrzymuje połączenia zarówno z Warszawą, z Wrocławiem, z Łodzią, jak i z Krakowem.